Ja jestem w porządku, ale ty nie jesteś w porządku.
Styl unikający powstanie u dziecka z największym prawdopodobieństwem wtedy, kiedy w domu panuje zimna atmosfera, kiedy rodzic jest zimny, chłodny, zdystansowany, nie reaguje na potrzeby dziecka, kiedy stawia się dziecku wysokie wymagania, jest ono krytykowane, kontrolowane, czuje, że tak naprawdę nie może być przy rodzicu sobą i wtedy takie dziecko jako strategię obronną tworzy unikanie i po prostu zaczyna unikać na początku rodzica, a potem w dorosłym życiu również osób, z którymi będzie taka osoba chciała stworzyć jakąś relację. I mottem takiej osoby staje się powiedzenie: umiesz liczyć, licz na siebie. I taka osoba po prostu nie docenia wartości bliskości, obawia się jej i z tego powodu może mieć różne trudności.